Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to prawdziwa bomba. Muszę się z Wami tym po prostu podzielić. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę we wcześniejszych moich odcinkach, że moje rzęsy były bardzo słabe, gdzieś tam kruche. Nawet tutaj, w tym miejscu dokładnie, miałam wykruszone, nie miałam rzęs. Bardzo ciężko mi było maskować to, zwłaszcza do zdjęć. Mówiłam już we wcześniejszych moich odcinkach, że gdzieś tam zajmuję się też już makijażem. Próbuję po prostu na sobie też testuję różne po prostu makijaże i triki. I przez pewien czas nie mogłam za bardzo tego robić, ponieważ każdy mój makijaż z tymi wykruszonymi rzęsami, zwłaszcza właśnie w tym miejscu, wyglądał tragicznie. Dzisiaj moje rzęsy wyglądają tak. Są one naturalne, nie są przedłużane sztucznie, w ogóle jestem daleko od tego, nigdy w życiu sobie nie przedłużałam rzęs. Słyszałam różne historie, że ludziom wypadały, że ktoś miał uczulenie, można też naczytać się na Facebooku i tak dalej i na innych stronach. Poza tym, no, wielokrotnie w moich odcinkach powtarzałam, że jestem jednak za tym, żeby naturalnie podkreślać swoje piękno za pomocą makijażu, żeby przedłużać tą swoją naturalność, tą swoją młodość różnymi kosmetykami, naturalnymi zabiegami typu masaże, rollery, maseczki i tak dalej, i tak dalej. Też nie jestem za ingerencją w twarz jakimiś kwasami i botoksami. Nie wiem, jak to się będzie miało na moją przyszłość, natomiast na razie nic takiego nie używam, wyglądam sobie jak wyglądam. Ja jestem zadowolona, a czy się komuś to podoba, czy nie, to już jego sprawa. Ale wracając do tematu, słuchajcie, miesiąc temu zaczęłam stosować niesamowite serum, które wygrałam jakiś czas temu w konkursie na, już nie pamiętam, czy to był Facebook, czy Instagram. W każdym bądź razie wygrałam właśnie takie serum. Opowiadałam o tym w odcinku 237, w którym właśnie mówiłam o wygranych różnego typu właśnie w internecie, w mediach społecznościowych. Natomiast gdzieś to serum leżało, ja nie miałam czasu się z tym wszystkim zaznajomić i kiedy zobaczyłam, że te moje rzęsy przez stosowanie tak naprawdę nieodpowiednich tuszy, tuszy, które bardzo szybko wysychały, tusze, które źle się zmywały, które bardzo obklejały rzęsy, a później po prostu wypadały skruszone razem z rzęsami, sprawiły, że powstała dziura pomiędzy moimi rzęsami. Dzisiaj nie mam już tego problemu i właśnie dzięki temu serum. Pokazywałam właśnie w 237 odcinku to pudełeczko, że to była moja wygrana i że będzie o tym odcinek. No i jest dzisiaj odcinek 263, co prawda prawie 25 odcinków Dalej, ale kochani, tak, MoLash Eyelash Serum. Bardzo dziękuję jeszcze raz firmie za to, że wtedy wygrałam, aczkolwiek losowała maszyna, czy tam jakaś aplikacja losująca, także można powiedzieć prawdziwe szczęście i fart. Natomiast dzięki osobom, które mnie oznaczyły, przede wszystkim mojej siostrzyczce kochanej, którą pozdrawiam i która również niedługo ma urodziny, tak pamiętam, wygrałam to serum, bo również firma MoLash zachęciła mnie, żebym wzięła udział w konkursie, skoro tak kibicuję siostrze. No i wzięłam, no i wygrałam. <laughs> Za co bardzo serdecznie moją siostrzyczkę przepraszam. Myślałam, że będzie, obiecałam jej, że gdyby były dwa serum, to dostanie jedno ode mnie. No niestety było jedno. Było takie opakowanko, bardzo szybko przyszła ta nagroda. W środku była kredka do oczu i w ładnym pudełeczku, tylko które już wyrzuciłam. Wiecie, że ja nie <laughs> lubię tego wszystkiego zostawiać, akurat zapomniałam, wyrzuciłam. Serum. To jest oto magiczne, niesamowite, kochani, serum. Może mieliście okazję je stosować, jeżeli jeszcze nie, to po prostu zamawiajcie, zamawiajcie i jeszcze raz zamawiajcie. Nie mam żadnych profitów za ten odcinek, że zachęcam do tego. Poza tym, że bardzo dziękuję firmie, że wtedy wygrałam i że zrobiła taki konkurs, bo dzięki temu mogłam wygrać. Mojej siostrze za to, że mnie oznaczyła. To naprawdę to serum jest rewelacyjne. Jak widzicie, moje rzęsy są naturalne, nie są już wykruszone. Tutaj nie ma tego wykruszenia. Być może we wcześniejszych odcinkach byście się dopatrzyli, gdybyście zobaczyli, jaki miałam problem z rzęsami, że gdzieś tam widać, że one są bardzo króciutkie. No, zresztą na filmach widać, że są krótkie, a teraz są malowane tym samym tuszem co miesiąc wcześniej. I kiedy robiłam sobie zdjęcie miesiąc wcześniej, miałam o połowę krótsze rzęsy, prawie ich nie było widać, a teraz po prostu efekt wow i wszystko zawdzięczam temu serum. Nie dlatego, że wygrałam, to go reklamuję, nie dlatego, że mam długie rzęsy, ale dlatego, że bardzo, ale to bardzo się bałam, kiedy mi odrosną te wykruszone. I okazało się, że zajęło to niecały miesiąc, ale ta odżywka naprawdę działa. Jest to już drugi odcinek z serii odżywek do rzęs, które naprawdę działają. Cena takiego tutaj serum to jest 70, słuchajcie, 9 zł za 5 ml. I właśnie ono przychodzi w takim opakowanku, chyba zakupione też, bo ja to miałam z konkursu, więc prawdopodobnie też przychodzi taki zestaw, kiedy kupicie właśnie z kredką, ale tego za to nie dam sobie ręki odciąć, bo jakby no ja to wygrałam w konkursie. Jeżeli chodzi o to serum, kochani, to jest niesamowite, przezroczysta, lekka konsystencja, prawie bezzapachowa, delikatny pędzelek niedrażniący linii rzęs, super efekty po miesiącu stosowania.
Poradziło sobie z wykruszonymi rzęsami, bo że jak ja piszę nawet na komputerze, nie mogę się doczytać. Naprawdę działa. Musiałam przestać stosować, bo mam teraz tak długie rzęsy do make-upu. Nie są mi potrzebne w ogóle sztuczne, bo czasem jak po prostu gdzieś wychodziłam na imprezę, to sobie przyklejałam kępki, natomiast teraz nie potrzebuję tego. Zobaczcie, po prostu moje rzęsy są rewelacyjne i naprawdę serdecznie polecam. W odcinku 237 możecie zobaczyć, jak pokazywałam to pudełeczko, że wygrałam coś takiego i będzie o tym odcinek. I ten odcinek właśnie jest. Musiałam oczywiście na sobie przetestować, zobaczyć, jak to działa. Wiecie, że moje odcinki są szczere, rzetelne, ja nie leję tutaj wody, tylko po prostu jak coś przetestuję i jest do bani, to po prostu Wam o tym mówię. Trudno, firma może się na mnie obrazić, ja za wszystko płacę, albo właśnie tak jak teraz wygrywam, więc mogę opowiedzieć szczerą opinię. Nie mówię tutaj o kosmetykach, które nie działają, a ja będę je wychwalać do nieba, bo dostałam za to profity. Nie, nie, nie. Większość, tak naprawdę 99,9, nie, w sumie to 100%, bo rzadko kiedy coś wygrywam, bo rzadko biorę udział. Jak już biorę, to wygrywam, ale <laughs> rzadko biorę. Więc w związku z tym moje odcinki są szczere, kosmetyki zakupione są za moje pieniążki, więc nie mam tutaj interesu, żeby rewelacyjnie opowiadać o różnych firmach, ale tej firmie serdecznie dziękuję. Dziękuję za tak wspaniały produkt, gratuluję takiego wspaniałego produktu i naprawdę zachęcam Was do stosowania, jeżeli macie problem z kruchymi, łamliwymi rzęsami. Jeżeli chodzi o ten produkt, mam do niego uloteczkę, którą sobie zostawiłam i słuchajcie, wszystko, co jest w tej ulotce napisane, to jest szok, bo to jest prawda, naprawdę. Wydłuża rzęsy, zagęszcza je, wzmacnia i ogólnie jest efektywny. Zobaczcie. To nie jest, od razu Wam mówię, to nie jest, że mam super tusz. Po prostu mam tusz, który miałam miesiąc temu. Na mojej stronie, na Instagramie, na stronie Angi Style czwóreczka U, czyli for you, Angi Style for you, bo niestety Angi Style było zajęte. <laughs> Więc na moim Instagramie, jeżeli wejdziecie, zobaczycie zdjęcie sprzed miesiąca i zdjęcie z teraz. Jaka jest różnica. I tak jak mówię, moje odcinki są szczere, więc możecie mi zaufać. I jeżeli chodzi o tą odżywkę, to właśnie jest tu napisane, że ta zaawansowana formuła przyspiesza naturalny wzrost rzęs, wzmacnia je od nasady, dzięki czemu rzęsy stają się długie i mocne oraz zapobiega również ich wypadaniu, dzięki czemu rzęs jest więcej. Skuteczność potwierdzona badaniami. Słuchajcie, preparat został przetestowany pod nadzorem dermatologów i okulistów, jest bezpieczny dla osób o wrażliwej skórze wokół oczu oraz noszących szkła kontaktowe, nie powoduje on podrażnień i alergii. Natomiast jest napisane, że z powodu braku możliwości przeprowadzenia badań na kobietach w ciąży oraz karmiących piersią nie rekomenduje się używania produktu w tym okresie. Nadaj moc swoim rzęsom, uwierz, że możesz więcej, oczaruj świat. To produkt najwyższej jakości, stosowany na całym, słuchajcie, świecie.
I że rezultaty są po 3 tygodniach. I ja muszę się z tym zgodzić, bo naprawdę jest rewelacyjny. I naprawdę zauważyłam, że teraz jak zmywam swój tusz z rzęs, bo nie zawsze mam taki, który ładnie i lekko schodzi, o czym też mówiłam w swoich odcinkach o przetestowanych tuszach, to po prostu te rzęsy mi wypadały. One teraz tak nie wypadają jak wcześniej, powiedziałabym, że wcale, ale ja jestem mega zachwycona. Także kochani, jeżeli potrzebujecie super odżywki, to tą odżywkę mogę Wam polecić z całego serca. Ja, Angi Style. Biorę to na siebie, naprawdę, bo jest rewelacyjna. Nie pomyślałam, że ona po prostu, wiecie, to jest zachwyt, bo nie pomyślałam, że poradzi sobie z moimi wykruszonymi rzęsami, że to będzie bardzo długo trwało. A mam tak naprawdę, zobaczcie, jednolite, długie rzęsy i ja od dzisiaj jestem wierną fanką. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Pa!